Stronie Elbląski M K, windy i przejazdy kolejowe. Dzisiaj znajdujemy się po raz ponowny na przejeździe kolejowym w Żabim Rogu. Nawet powiedziałem to idealnym tonem, jak wtedy, jak byłem w sierpniu. Yy, oczywiście yy, wyposażenie przejazdu już kaz-, każdy zna, ponieważ już tutaj dość dużo osób nagrywało ten przejazd. Ym, prze-, y, pociąg będzie za jakieś pewnie około dwadzieścia minut, ale oczywiście zrobię wam cięcie. Tutaj właśnie też nagrywał niedawno Mati zero osiem, na którego kanał również zapraszam. Podejdziemy może, albo nie. Dopiero jak będzie pociąg, to podejdziemy tutaj trochę bliżej. Tam nawet oh, jest automatyka W S dwa tysiące. Szlabany to tutaj, jak mówiłem w sierpniu, bardzo się chwieją. Że mało go nie wyłamałem normalnie, nie? Zobaczę, która jest godzina. trzydzieści dwa, a pociąg ma być o czterdzieści osiem. A raczej nic szybszego nam nie śmignie. Więc no. Napędy to są H S M dziesięć E. Ehm, mm, jeszcze i sygnalizatory L E D. Są dwa sygnalizatory L E D zero jeden i dwa sygnalizatory L E D zero zero i dwa generatory G Z T trzydzieści. Także w sumie bez przedłużania y, zrobimy cięcie i włączę nagrywanie, jak pociąg będzie jechał. No, powiem wam, że pociąg już powinien tak naprawdę dawno przejechać, bo miał być tutaj o jedenastej czterdzieści osiem, a już jest jedenasta pięćdziesiąt coś.
Także albo to jest usterka S S P, które nie reaguje, albo pociąg ma gdzieś opóźnienie, nie wiem, zwolnienie na godzinę, albo, albo po prostu jak, no nie wiem, czy, czy, ale to jest praktycznie po prostu przy każdej nagrywce się zdarza. No więc no, nie wiem, kiedy pojedzie to, czy i czy w ogóle to pojedzie. Ja szczerze mówiąc chciałbym, żeby pojechało, bo jechałem głównie z Elbląga tutaj dla tego pociągu, także sobie jeszcze poczekamy. Nie będę na razie bliżej podchodził. No ale już powinien ten pociąg dawno być tak naprawdę. Bo opóźnienia żadnego w rozkładzie nie było, także nie wiem, bo to jest dość dziwne. I zauważyłem jeszcze w międzyczasie jedną rzecz, mianowicie przy kontenerze po mojej, po mojej po stronie automatyki yy, jest tam czujnik, który wygląda jak czujnik kombudu, ale nie wiem, czy to jest kombud, nie jestem pewien. I czujnik S B. Ale raczej nie spodziewam się w tym miejscu modernizacji. Chyba że coś jest w stanie mnie zaskoczyć. Bo tutaj w sumie ja teraz stoję na dużym placu rozkopanym. No i nie wiem, może tutaj jakiś kontener będzie, chociaż nie, no nie. Gdzie taki młody przejazd modernizować, który ma dopiero no drugi rok już. No to już drugi rok będzie. Także mówię, nie, nie, nie wiem, nie wiem, czy tutaj coś jeszcze, czy, czy to w ogóle pojedzie. Szczerze mówiąc, lekko się zdenerwuję, jak nie pojedzie. Yy, raczej tu nie słychać K D czterdzieści z Koziej Góry, bo tak jakby od pewnego czasu jakiś taki się robi pogłos, jakby właśnie takiego kaldeka z Koziej Góry. Znaczy wy tego pewnie nie słyszycie, ale ja to słyszę tutaj.
No, zbyt szybko przestał bić. No, a ten pociąg już w sumie powinien być tutaj. Już dawno, już powinien nawet... Już dawno bym zakończył nagranie, a dziad się oczywiście opóźnił, nie? Ja pierniczę. No dobra, no to słuchajcie, ja wam zrobię cięcie, no. I widzimy pociąg za trzy, dwa, jeden. I tak właśnie przemknął nam T L K. Jak widzicie, raczej, bo też ten Regio miał jechać tak naprawdę, a przemknął T L K, więc w sumie śmiesznie. Ale dobrze. Mm. Tej relacji dobiegł już końca, więc... Tej relacji dobiegł już koniec, więc cześć.